Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie w kolejną niedzielę. Zapraszam do tego wspólnego rozważania o Słowie Bożym. Zanim jednak do niego przejdziemy, chciałbym takich kilka słów wyjaśnienia. Widzicie, że moje filmiki nie pojawiają się w każdą niedzielę. Czasem po prostu jest jakaś dziura. Z czego to wynika? Po prostu z tego, że nie jestem profesjonalistą i te filmiki nie przygotowuję z jakimś tam wyprzedzeniem. Robię je w daną niedzielę, kiedy to Słowo Boże jest nam dane. To jest to, czym też się dzielę później z moimi parafianami na homilii niedzielnej. I moi drodzy, no czasem jest taka niedziela, że po prostu gdzieś braknie tego czasu między tymi mszami, tymi różnymi obowiązkami na parafii i wtedy nie ma filmiku. Także moi drodzy, dzielę się tym, czym żyję i w, w miarę możliwości, kiedy mogę, to próbuję to nagrać. I moi drodzy, co dzisiejsze słowo nam mówi? Dzisiejsze słowo jest o naszych stosunkach do dóbr materialnych, do pieniędzy, do, do bogactwa. I to nie jest tak, że jako chrześcijanie to my mamy yy, właśnie albo odseparować to zupełnie od yy, naszego życia duchowego, od naszej wiary, albo się od tego zdystansować. Nie. Yy, wiara jest czymś, co przenika całą naszą rzeczywistość, całe nasze życie. Yy, I my mamy też w świetle Ewangelii kształtować naszą relację do dóbr materialnych. I tak naprawdę chyba w nich też weryfikuje się nasza wiara. I moi drodzy, co nam podpowiada dzisiejsze słowo? Takie cztery punkty chciałbym. Pierwsze to to, że Bóg jest pierwszym właścicielem wszystkiego. On jest stwórcą, On nam wszystko powierzył. I tak zaczyna się dzisiejsza historia, którą opowiada Jezus. Pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego ma- majątek. I później tam pojawia się naprawdę kilkakrotnie sformułowanie rządca albo zarządzać. Moi drodzy, właśnie Bóg jest tym bogatym człowiekiem w tej przypowieści, który nam po prostu powierzył, dał w zarządzanie te dobra tego świata. Także moje pieniądze, moje dobra materialne tak naprawdę nie są moje, są tylko mi powierzone przez Pana Boga. I to jest pierwsza rzecz, którą chciałbym, żebyśmy sobie uzmysłowili. I z tym wiąże się to, co później Jezus mówi na koniec tej Ewangelii o służeniu. Tam pojawia się znowu słowo służyć. Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. I moi drodzy, właśnie, tu jest pytanie, które się pojawia. Czy ja zarządzam dobrami, które otrzymałem od Pana Boga, czy te dobra zarządzają mną? Czy ja y, im służę, czy one służą mi? Odpowiednia hierarchia, jakieś takie ustawienie w naszym życiu. My, moi drodzy, jesteśmy pomiędzy. Jest Bóg, jest, są dobra materialne i my pomiędzy. I teraz właśnie Komu służę? Bogu czy tym dobrom materialnym? To bardzo łatwo można jakoś zweryfikować, czemu podporządkowuję całe moje życie, moje wybory, moje decyzje. Jeżeli moje decyzje są całkowicie podporządkowane zdobywaniu pieniędzy z różnych motywów, albo bogacenia się, albo zapewnienia jakiegoś minimum życiowego, to tak naprawdę pokazuje, co jest moim Bogiem. I nie możemy służyć Bogu i mamonie, bo to gdzieś się w końcu rozlezie. Jeżeli ja zaczynam właśnie więcej poświęcać uwagi sprawom materialnym i cały mój świat wokół tego zaczyna się kręcić, to ja Boga odrzucam w końcu i zaczynam nim nawet gardzić, co jest dzisiaj może bardzo takie charakterystyczne dla naszego społeczeństwa. Może dlatego właśnie, że ta mamona stała się naszym Bogiem. Czyli pierwsza rzecz, my mamy być zarządcami i też z tą świadomością, że to nie jest ostatecznie taka całkowicie moja własność. To jest dobro, które Bóg mi powierza, nawet jeżeli coś jest moją własnością tutaj na ziemi. Druga sprawa, która z tego wynika, to jest to, że te rzeczy materialne na tym świecie, pieniądze, jakieś te dobra, które posiadamy, to nie są prawdziwe dobra. O tym też mówi Ewangelia. Nazywa to nawet cudzym dobrem. A co jest tym naszym dobrem, tym prawdziwym dobrem, które, które mamy posiadać i do, które ma nas zajmować przede wszystkim? To jest zbawienie, to jest życie wieczne. I kiedy Jezus mówi o tym, stawia to pytanie, jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? No to to nasze to jest niebo, to do czego my mamy dążyć. I właśnie my mamy tak używać tych dóbr na ziemi, żeby one nie stały się przeszkodą w dążeniu do nieba, ale żeby nam pomagały w tym dążeniu. Trzecia rzecz, która wynika z tej Ewangelii, to jest to, do czego my wykorzystujemy te dobra. Na początku Ewangelii pojawia się właśnie to oskarżenie, że trwoni jego majątek. Moi drodzy, kiedy trwonimy? Kiedy tak naprawdę właśnie gromadzimy tylko dla siebie, kiedy wykorzystujemy to dla siebie albo gromadzimy po prostu bez umiaru. Wtedy to jest trwonienie Bożego bogactwa, Bożych dóbr. I co się dzieje? Ta Ewangelia może tak wydawać się dziwna, ale ja w niej odczytuję to, że Bóg chce nam powiedzieć, żebyśmy właśnie wykorzystywali ta, te dobra dla tych, którzy znajdują się w jakiejś potrzebie, którzy mają jakiś, tak w cudzysłowie, dług. Popatrzcie, Jezus chwali tego nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił. Kiedy? Kiedy zaczął rozdzielać te dobra, to co należało do jego Pana, pomiędzy tych dłużników. Kto jest tym dłużnikiem? To są biedni, to są ludzie potrzebujący, to są ubodzy.
I ja do tego mam wykorzystywać Boże dobra, Boże dary, które mi daje w zarządzanie. I wcale Bóg się nie złości, kiedy ja je daję innym. Wręcz przeciwnie, to go cieszy i on to pochwala. Moi drodzy, i to jest właśnie dobre wykorzystanie. I to jest pytanie, które się pojawia wobec każdego z nas. Jak wykorzystuję dobra, które Pan Bóg mi powierzył? Czy właśnie je gromadzę i gromadzę, czy jednak mam ten gest, że chcę się dzielić, że daję innym, że dostrzegam potrzebujących? Chciałbym, żeby tutaj jakoś wróciło nam na myśl, na pamięć inna przypowieść Jezusa o bogaczu i Łazarzu. Popatrzcie, bogacz, który dzień w dzień świetnie się bawił, a u jego drzwi leży Łazarz. I bogacz idzie później do piekła. Ale dlaczego? Dlatego, że był bogaty? Nie. Tylko dlatego, że nie dostrzegł Łazarza, że nie potrafił go przyjąć, wesprzeć. Nie? W samym bogactwie nic nie ma złego. Tylko właśnie umiejętność tego, żeby się tym dzielić. To nie jest tylko dla mnie. Dobrze, ja mogę żyć na dobrym poziomie, godziwie, fajnie, ale żebym potrafił też wspomagać drugiego człowieka potrzebującego. I w ten sposób Jezus mówi, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was, was do wiecznych przybytków. Pieniądz, dobra materialne mają mi służyć do pozyskiwania tych, którzy kiedyś, można powiedzieć, zaświadczą o mnie przed Bogiem w niebie. Nie? Byłem głodny, byłem spragniony, byłem nagi, a przyszliście mi z pomocą. Dostrzec tych potrzebujących. To jest jakiś bardzo istotny element naszej wiary. I ostatni element, który wypływa z tej Ewangelii, który jest niesamowicie ważny, to jest uczciwość i wierność w wypełnianiu swoich obowiązków. Moi drodzy, kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten wielki będzie wierny, a kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy i ten wielki nieuczciwy będzie. O tym mówi też pierwsze czytanie dzisiejsze, kiedy Amos napomina: słuchajcie tego wy, którzy gnębicie ubogiego, a bezrolnego pozostawiacie bez pracy, którzy mówicie i którzy sobie kalkulują, a będziemy zmniejszać efę, powiększać sykl i wagę podstępnie fałszować. Popatrzcie, nieuczciwość. Ja jako chrześcijanin, jako syn światłości, jak dzisiaj mówi o mnie Ewangelia, ja mam być uczciwy w sprawach materialnych. To nie jest tak, że półpobożnie się modlę, ale później jakoś tam kombinuję. Tamto to już jest coś odseparowane, pieniądze są złe, B, więc mogę być nieuczciwy. Nie. Ja jako uczeń Chrystusa, właśnie moje bycie uczniem wyraża się w tej uczciwości, w tej wierności. Popatrzcie, to jest bardzo ważna kwestia tak naprawdę w naszym społeczeństwie.
Gdzie myśmy, gdzie my bardzo funkcjonujemy w takim kombinowaniu, nie? Jak zrobić, żeby nie zapłacić podatku, jak z, zrobić, żeby coś komuś uczknąć, nie? Zrobić tak, żeby dobrze, fajnie wyglądało, ale zrobić może po łebkach. Moi drodzy, uczciwość pracodawców wobec swoich pracowników w godnym wynagrodzeniu, nie właśnie, że ja jako pracodawca się bogacę, a moi pracownicy na tym cierpią, że ich wykorzystuję. To jest niechrześcijańskie, nie? Godny podział wypracowanych dóbr. Oczywiście jako właściciel mam prawo do tego, żeby to rzeczywiście pomnażało jakieś moje dobro, ale równocześnie mam pamiętać o tym, że jeżeli moja firma dobrze prosperuje, to dlaczego moi pracownicy nie mają, nie, coraz lepiej też zarabiać? Uczciwość, niewykorzystywanie ich, nie uciskanie, ale też uczciwość pracowników wobec pracodawcy, nie? Czy nasza wzajemna uczciwość wobec siebie, no, niesamowicie ważne. Uczeń Jezusa, który, który jest ukształtowany przez Jego naukę, przez Ewangelię i który, co się wyraża też właśnie w stosunku do dóbr materialnych. Moi drodzy, także przyjrzyjmy się temu słowu, które nie jest jakimś tam pobocznym, tylko jest naprawdę ważnym, bo pokazuje nam, jak żyć Ewangelią w życiu codziennym. Weźcie to słowo na medytację, na swoje osobiste spotkanie i przyjrzyjcie się, jak w lustrze w tym słowie. Dobrej niedzieli, dobrego spotkania i dobrych decyzji na wasze życie.